Cześć, ja nazywam się Mateusz, a Wy oglądacie Lettino Lab. Od trzech pokoleń zajmujemy się produkcją łóżeczek. W dzisiejszym odcinku opowiem sobie o procesie produkcyjnym. Zapraszam do oglądania. Surowce do produkcji łóżeczek pozyskujemy w polskich lasach państwowych. Drewno, które do nas przyjeżdża, tniemy na deski, sztaplujemy je, przygotowujemy je do suszenia. Przygotowane sztaple suszą się w suszarni nawet do 10 dni. Wysuszone drewno jest cięte wzdłużnie na wielopile, potem poprzecznie na maszynach optymalizujących, w których wycinamy wady w drewnie. Przepuszczamy sobie te wszystkie listwy przez maszyny optymalizujące, w której kredką fluorescencyjną zaznaczamy sobie wady, maszyna wycina dobry surowiec, no i oczywiście ten pozaklasowy. Pozaklasowy jest wykorzystywany jako surowiec w kotłowni, która jest odpowiedzialna za utrzymanie temperatury w suszarni. Dobry odsortowany materiał jest przenoszony w miejsce, gdzie będzie strugany. W zależności od typu elementu jest strugany na jednej lub drugiej maszynie. Jest wykonywane szlifowanie oraz wiercenia. Część wierceń jest wykonywana automatycznie, zaraz za struganiem. Za strugarką robimy kolejne sortowanie elementów, dzielimy je na pierwszą klasę, drugą oraz pozaklasowe. Znaczną część pracy należy wykonać ręcznie. Część otworów musimy dowiercić, musimy poszlifować elementy tak, żeby były gładkie i nie zawierały żadnych ostrych krawędzi. Następnie przechodzimy do malowania. Malujemy dwukrotnie. Pierwsze malowanie jest to podkładowanie. Po podkładowaniu znowu będziemy sortować elementy. Przygotowujemy je do finalnego malowania. Nakładamy drugą finalną warstwę farby. Po wysuszeniu elementy nadają się do montażu. Elementy przenosimy na montaż, gdzie robimy wstępny montaż. Przygotowujemy dłuższe boki łóżeczek oraz krótsze boki. Osobny dział CNC zajmuje się wycinaniem płyty. Często wykorzystujemy też płyty meblowe. Przy dużych powierzchniach bardziej optymalne jest wykorzystać powierzchnie płytowe niż drewniane. Na dziale CNC możemy wykonywać elementy krzywoliniowe, są tam wykonywane barierki, szuflady, boczki do szuflad i inne elementy płytowe, które wykorzystujemy w łóżeczkach. Maszyna CNC, którą posiadamy, nie wymaga noszenia ciężkich elementów. Do zasobnika maszyny wkładamy sobie całą stopkę z płytą. Jest ona wciągana na stanowisko robocze. Płyta jest obrabiana, wycinane są elementy. Następnie te elementy zostają ściągnięte na stół odbiorczy. Chłopacy odbierają te elementy, oklejają formatki prostoliniowe i krzywoliniowe, robią nawierty. Część elementów wymaga malowania, więc musi być jeszcze przygotowana przed malowaniem. Magazyn zajmuje się finalną inspekcją oraz pakowaniem elementów. Tutaj są przygotowywane okucia, formowane są opakowania kartonowe. Lata współpracy z klientami zagranicznymi nauczyły nas tego, że paczki muszą być porządnie spakowane. Używamy wysokiej jakości kraftowego kartonu. Kraftowy to znaczy taki z pierwszego tłoczenia, czyli taki pierwszy najlepszy. Dokładane są dodatkowe zabezpieczenia przed uszkodzeniem w transporcie. Całość jest sklejana klejem na gorąco lub taśmą klejącą. Nasze opakowania są kurieroodporne, ale nie przejmuj się, jeżeli nawet kurier uszkodzi nasz karton. Postaramy się zaradzić, nie zostawiamy klientów samych sobie. Jeżeli coś by się uszkodziło, to wymienimy podzespół lub poradzimy w inny sposób. Śmiało pisz do nas, na pewno pomożemy. Jeżeli przygotowujemy nowy model, to wykonujemy prototyp i wysyłamy go na badania do Poznańskiego Instytutu Technologii. Jeżeli łóżeczko przejdzie testy pozytywnie, otrzymujemy raport. Raporty łóżeczek dostępne są na stronie lub na zapytanie. Wtedy mamy pewność, że łóżeczko spełnia wszystkie założenia normy EN 716-1, a Ty masz pewność, że maluszek będzie bezpieczny, korzystając z naszego łóżeczka. Ten produkt powstał z drewna, które zostało przez nas przesortowane, wybrane, dopieszczone oraz przygotowane do wysyłki. Spełnia najwyższe standardy, a w naszym procesie produkcyjnym przeszło przez wiele rąk, które na każdym etapie kontrolowały jego jakość. Sprawdzamy po wycięciu, sprawdzamy po struganiu, sprawdzamy w trakcie malowania, nawet jak już są złożone elementy, to przy składaniu są jeszcze sortowane i na koniec przy samym pakowaniu. No to jest właśnie, zawsze łamie mi serduszko, że musimy wyrzucać całkiem dobre elementy, ale też się zdarza, że z magazynu też musimy coś usunąć i wyrzucić, tak? Bo sprawdzamy to na każdym etapie jest praktycznie. Chcemy, żeby ten produkt dowoził tą jakość, staramy się, żeby miał dobrą cenę i dobrą jakość. Robimy łóżeczka, które są dla maluszków, tak? Przychodzi nowy człowiek na świat i on musi mieć miejsce do spania i ono musi być perfekcyjne. Jak widzisz, przeszliśmy przez cały proces produkcyjny, gdzie pokazałem Ci, w jaki sposób wykonujemy nasze łóżeczka. Na każdym etapie dbamy o jakość produktu, sortujemy go, a do dalszej obróbki przekazujemy tylko surowiec najwyższej jakości. Wszystko po to, aby produkt był trwały, tak aby mógł posłużyć dla drugiego i nawet trzeciego dziecka i był dla nich bezpieczny.